Siemandero ludziska, witajcie w kolejnym motovlogu na moim kanale. Właśnie jesteśmy w drodze do warsztatu. E, I co mam dzisiaj zamiar robić, to zajmiemy się wyprowadzeniem preludy na podwórko. Wyciągniemy ją z garażu, posprzątam garaż. I dzisiaj jest dosyć przełomowy odcinek, bo zajmiemy się remontem silnika H dwadzieścia dwa, e, czyli temat silnika rozpoczynamy właśnie w tym odcinku. Będziemy go najpierw myć, rozbierać. Wziąłem myjkę ciśnieniową razem ze sobą, którą również zakupiłem w tych celach, aby właśnie umyć ten silnik i mieć e, myjkę ciśnieniową do tego, aby e, myć te wszystkie części silnikowe i tak dalej, zawieszeniowe. E, więc dzisiaj zajmiemy się rozbiórką silnika H dwadzieścia dwa A siedem. Zobaczymy, co tam w trawie piszczy i e, wszystkie rzeczy, które będą potrzebne do wysłania, czyli blok do honowania, e, głowica do obróbki również zostanie wysłana, więc e, no tak, takie rzeczy będziemy musieli przygotować. E, no i co? Zapraszam dalej do filmu i mam nadzieję, że przynajmniej dzisiaj do końca tego dnia uda mi się rozebrać cały ten silnik w drobny mak, e, pozwozić te części gdzie trzeba i będziemy je pakować i wysyłać do firm, które to zajmą się obróbką tych części. Także zapraszam. Hej!
Więc tak ludziska. Sam widzicie, silniczek jest już umyty. Zdążyłem go umyć. Niestety nie udało mi się wszystkiego ogarnąć w jeden dzień, dlatego że e, pierwszego dnia, gdy widzieliście te intro, e, przyjechałem do garażu, żeby tu posprzątać, żeby pralka wyjechała, bo w końcu wyjechała. Więc teoretycznie sprzątanie garażu zajęło mi cztery godziny ponad, żeby wszystkiego się tutaj pozbyć i wymyć podłogę. E, no a dzisiaj zająłem się umyciem tego silnika, dzisiaj przyjechaliśmy, będziemy działać. E, nie używałem myjki ciśnieniowej, bo mi się zepsuła, więc po prostu był umyty ze szlaucha, e, ze szlauchu. E, a myłem go e, moje auto Engine Cleaner. Zajebista sprawa, bo cały czas korzystam teraz z tego płynu, bo bardzo dobrze rozpuszcza wszelkie tłuste osady, brudy. Również części wewnątrz tego silnika będziemy myć tym płynem, więc, więc tak. No dobra. Jedno, co <laughs> udało mi się zauważyć, to to, że H-seria jest dosyć ciężka, bo nawet stojak mi się lekko wygiął. A niby ma wytrzymać do ponad trzystu kilo, także nie wiem, co by było, gdybym powiesił tu V sześć. No ale dobra, koniec gadania. Zabieram się do rozbiórki. Wszystkie części będę układał sobie tutaj na blacie. E, nie martwcie się, że jest trochę brudno na blacie, bo i tak te części będą myte, będą obrabiane, więc whatever, nie? Także dobra, zaczynamy za... Zabieramy się za rozbióreczkę. Zobaczcie sobie w timelapsie, jak to będzie wyglądać. No i co? Zobaczymy się na koniec, gdy to rozbiorę.
That if you don't, any rational person would give up. It's really hard, and you have to do it over a sustained period of time. So if you don't love it, if you're not having fun doing it, you don't really love it, uh, you're gonna give up. And that's what happens to most people, actually. If you really look at, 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 at the ones that uh, ended up, you know, being successful, unquote, in the eyes of society and the ones that didn't, oftentimes it, it's the ones that are successful loved what they did so they could persevere when, you know, when it got really tough. And, and the ones that, that didn't love it quit 'cause they're sane, right? Who would wanna put up with this stuff if you don't love it? So it's a lot of hard work, and, and it's a lot of worrying constantly. And, uh, um, if you don't love it, you're gonna fail. So you gotta love it, you gotta have passion.
Falling, and let it take you in. If there's something that you wanna know, I oh, if there's something, show me where to go. I oh, and I will give myself to you. I will give myself to you. Hey, hate is a difficult thing. Takes you where you wanna go, starts to suck you in. Then you can either fall into it. Surround yourself with good things, never let it win. If there's something that you wanna know, I oh, if there's something, show me where to go. I oh, and I will give myself to you. I will give myself to you.
Więc tak, ludziska, mamy już silnik calutki rozebrany. E, praktycznie ogołocony blok jest na stojaku. E, no i co? Dosyć ciekawy silnik, te H-sery to są dosyć ciekawe silniki. E, z tego względu, że no, mają wałki wyrównoważające, balansujące. E, kolejna ciekawostka to to, że każdy z tych wałków ma własne oddzielne panewki, których jeszcze zbytnio nie wiem jak wyciągać. Jak je się demontuje, ale e, jak wrócę tu na dłużej, to możliwe, że coś tam ogarnę. Zobaczę, jak to się wyjmuje. E, no tak jak mówiłem, generalnie fajne bloki, strasznie duże cylindry.
W tej wersji H dwadzieścia dwa A te płaszcze wodne są zamknięte. Mamy tylko otworki, które i ten blok właśnie H dwadzieścia dwa A bardzo dobrze nadaje się do turbo. No i co? Na pewno dziwne tutaj jest dla mnie fakt, że te tuleje cylindrów tak wyglądają dosyć szaro, biało. E, mam nadzieję, że to, nika, że to nie jest żaden Nikasil. Chociaż może i jest, nie wiem. E, silniczek delikatnie umyłem już, żeby zobaczyć, co tu ciekawego się dzieje. Muszę jeszcze tutaj wykręcić natryski na denka tłoków, te osłony, którymi ścieka olej z głowicy. No i co więcej. Tak to się prezentuje od spodu. Od spodu na podnośniku. Paneweczki żadne nie były przytarte, wszystkie są ładne. No, ale podejrzewam, że ten piec niedawno, niedawno był remontowany. Z tego względu, że tutaj te cylindry wyglądają za dobrze. Ale również i pierścienie były w bardzo dobrym stanie, jak również i głowica widać, że chyba była obrabiana. I chyba to nie na, nie na najwyższym poziomie, ale chyba była obrabiana. Tłoki bardzo czyste, zawory również bardzo czyste. Zawsze na tych wydechowych to jest taki na grubo aż ceramika zrobiona, a tutaj jest po prostu tylko zabrudzone i tyle. Także tak to się prezentuje. Smok oleju, chłodniczka od oleju. Wałki też w dobrym stanie, nie są powycierane. Wałeczki mamy tu, stoją sobie. Pokrywa zaworów, wał. Wał też, coś, co ciekawe, ma jakieś tutaj takie właśnie oznaczenia markerem, więc mam nadzieję, że nie są tu założone żadne ponadwymiarowe paneweczki. Panewki główne wału są tutaj, są ładne, wszystkie są szare. Także myślę, że nie było tutaj żadnego problemu. E, tłoki, co do tłoków. Sami zobaczcie, jakie są wypukłe, jakie to, jaka tu jest kompresja już seryjnie. Więc nie dziwię się, że są tutaj, jest tutaj dwieście dwanaście kucy. Korby, no, nie są za cienkie. Także można turbić. No i tłoki są bardzo czyste, też bardzo ciekawa rzecz. Także myślę, że ten piec był niedawno remontowany. Tutaj mamy pompę oleju wraz właśnie z tymi wałkami. Jeden już został wyjęty, drugi jeszcze kombinuję jak wyjąć. Tutaj wykręciłem tą śrubę, ale jest taki jakby pin, więc na razie to zostawiam. Pokombinuję sobie potem. No i co? Uszczelka pod głowicę wygląda, wygląda dobrze, no. Także tak to wygląda. No nie ma zbytnio jakichś super ciekawych rzeczy. E, taka, nie wiem, B-seria na sterydach można by powiedzieć. Jedyną różnicą są te wałki balansujące. No i tyle. Wszystko generalnie o wiele większe niż w B-serii. Także tak, tu mamy jeszcze elementy rozrządu, podpory wałków. Co ciekawa sprawa, to nie ma tutaj o-ringu.
Który tu w tym miejscu powinien być, który powinien być w bloku, także właśnie podejrzewam, że ktoś tutaj coś modził. A z tym o-ringiem to wiemy już o co, o co chodzi i u kogo to było. E, napinacz hydrauliczny paska rozrządu, też bardzo ciekawa rzecz. Głowica już jest na dwunastokątki poskręcana, nie na zwykłe e, nasadki. No i co? To chyba by było na tyle, ludziska, no. Także to by było na tyle, ludziska. Dzięki za oglądanie jeszcze raz. E, mam nadzieję, że widzimy się w sobotę na live, bo co sobotę odbywa się live, także można wbić, pogadać i tak dalej, przybić piątkę. E, w następnym odcinku podejrzewam, że będziemy to wszystko myć, blok trzeba wysłać, głowicę trzeba wysłać na obróbki, e, bo akurat przy silniku to nie chcemy oszczędzać. E, no i co? Trzeba będzie to wszystko pomyć, pomierzyć, poskładać, jak to wszystko wróci z powrotem. E, kilka modyfikacji w głowicy. E, jest takie dopieszczenie w planach, zobaczymy jeszcze, jak to wyjdzie. Na pewno będziemy polerować zawory, troszeczkę po, po, poprawimy porty w kolektorze ssącym, żeby nie było nad, nadlewów i tak dalej. Takie małe smaczki, zobaczymy. No i co? To by było na tyle, ludziska. Dzięki za oglądanie. Zostawcie lajka, subskrypcję, komentarz pod filmem. E, mam nadzieję, że wam się podobało i co? Zapraszam was do następnego filmu. Także pamiętajcie o wszystkich linkach, które są w opisie. Łapa, sub, komentarz. No i widzimy się w sobotę, nie? Także na razie. Hej!